Jak wyprodukować najtańszą kilowatogodzinę i czym? Zostań z nami, poobserwuj profil, zobacz film do końca, a się przekonasz. Najtańsza kilowatogodzina wychodzi z kotła zgazowującego. Kocioł zgazowujący plus magazyn energii cieplnej. Z miedzią. Miedź przewodzi ciepło dwadzieścia sześć razy lepiej niż stal. Pamiętaj o tym, bo to ważne. Kocioł zgazowujący z magazynem energii cieplnej, z możliwością włożenia grzałki, bo zostawiamy miejsce dla Was, abyście mogli sobie rozbudować system. Metr sześcienny drzewa kosztuje trzysta osiemdziesiąt złotych. Wyprodukowanie kilowatogodziny kosztuje piętnaście groszy. Mamy magazyn. Zaproponuję Wam do tego grzałkę do bufora, a jeżeli mamy grzałkę, to zaproponuję Wam taryfy dynamiczne. I teraz słuchajcie, kochani. Taryfy dynamiczne ładujemy sobie bufor swój, nawet za ujemne wartości albo za dziesięć dwadzieścia groszy. Co Wy na to? Zostawcie opcję cena, a podam Wam, ile kosztuje zestaw.